Dzień dobry. Witam Państwa i zapraszam wraz z moją współprowadzącą na audycję poświęconą kampanii wrześniowej. Zacznijmy zatem od pierwszego września, gdzie o godzinie czwartej dwadzieścia na stację w Szymankowie wjechał polski pociąg z Malborka prowadzony przez Niemców w polskich mundurach. Polska obsada została wcześniej zamordowana. Równocześnie z wjazdem pociągu do budynku szymankowskiego dworca wkroczyli miejscowi hitlerowscy bojówkarze. A dopiero o czwartej czterdzieści pięć niemiecki pancernik szkolny Schleswig-Holstein rozpoczął ostrzeliwanie polskiej składnicy tranzytowej na Westerplatte, również w samym wolnym mieście Gdańsk. Wołyńska Brygada Kawalerii stoczyła pod Mokrą bitwę z niemiecką czwartą Dywizją Pancerną, niszcząc około siedemdziesiąt czołgów wroga.
Zapraszamy teraz do odsłuchu wiersza.
Konstanty Ildefons Gałczyński. Pieśń o żołnierzach z Westerplatte. Kiedy się wypełniły dni i przyszło zginąć latem, prosto do nieba czwórkami szli żołnierze z Westerplatte. A lato było piękne tego roku. I tak śpiewali. Ach, to nic, że tak bolały rany, bo jakże słodko teraz iść na te niebiańskie polany. A na ziemi tego roku było tyle wrzosu na bukiety. W Gdańsku staliśmy tak jak mur, gwiżdżąc na szwabską armatę. Teraz wznosimy się wśród chmur, żołnierze z Westerplatte. I ci, co dobry mają wzrok i słuch, słyszeli pono, jak dudni w chmurach równy krok morskiego batalionu. I śpiew słyszano taki: by słoneczny czas wyzyskać, będziemy grzać się w ciepłe dni na rajskich wrzosowiskach. Lecz gdy wiatr zimny będzie dął i smutek krążył światem, w środek Warszawy spłyniemy w dół, żołnierze z Westerplatte.
Już drugiego września ze Śląska wycofała się Armia Kraków, a w Borach Tucholskich zaczął się zamykać pierścień okrążenia. Dzień później w Bydgoszczy doszło do walki jednostek polskich z niemieckimi dywersantami, wspomaganymi przez miejscowych Niemców, między innymi członków Hitlerjugend. Część pojmanych Niemców rozstrzelano, innych wysiedlono. Propaganda niemiecka nadała tym wydarzeniom nazwę Blutsonntag, Krwawa Niedziela.
Po wkroczeniu Wehrmachtu rozpoczęły się represje na ludności polskiej za udział w Krwawej Niedzieli, egzekucje i wywózki do obozów koncentracyjnych.
W trybie natychmiastowym, bo już czwartego września rozpoczęła się ewakuacja z Warszawy centralnych instytucji państwowych. Cztery dni później wojska niemieckie podjęły nieudaną próbę zajęcia stolicy. Szturm odparto na rogatkach miasta. Prezydent Warszawy, Stefan Starzyński, został mianowany komisarzem cywilnym przy dowództwie obrony Warszawy. Tymczasem pod samą Warszawę nieoczekiwanie przybył sam Hitler. Do siedemnastego września w ręce niemieckie po krwawych bojach dostały się Kraków, Gdynia, Brześć oraz Zamość.
Tymczasem siedemnastego września pierwsze wojska radzieckie zostały zauważone na granicy, a ambasador Polski w Moskwie Wacław Grzybowski został zbudzony i wezwany do Komisariatu Spraw Zagranicznych Z S R R, by odczytać mu notę stwierdzającą, że wojna niemiecko-polska ujawniła wewnętrzne bankructwo państwa polskiego. Warszawa jako stolica już nie istnieje. Rząd polski uległ rozkładowi i nie, i nie okazuje przejawów życia. Oznacza to, że państwo polskie i jego rząd przestały faktycznie istnieć. Dlatego też straciły ważność traktaty zawarte pomiędzy Polską a Z S R R. Pozbawiona własnemu losowi i pozbawiona kierownictwa Polska stała się łatwym polem wszelkiego rodzaju niebezpiecznych i niespodziewanych akcji mogących stać się groźbą dla Z S R R. Dlatego też rząd radziecki, który zajmował dotychczas neutralność, nie może w obliczu tych faktów zajmować nadal neutralnego stanowiska. Szybka Armia Czerwona już osiemnastego września znajduje się w Młodecznie, Równem, Tarnopolu i Kołomyi. Następnego dnia rozpoczęła się bitwa o Grodno. W obrębie miasta oprócz regularnego wojska wzięła udział także ludność cywilna. Na szczególny szacunek zasługuje grodzieńska młodzież, harcerze nazwani grodzieńskimi orlętami. A dwudziestego drugiego września polska załoga Lwowa, nie chcąc oddać miasta w ręce Niemców, skapitulowała przed oddziałami Armii Czerwonej. Rosjanie nie dotrzymali warunków kapitulacji i wzięli do niewoli polskich żołnierzy. Oddziały Armii Czerwonej wkroczyły do opuszczonego przez Niemców Białegostoku i Brześcia.
dwudziestego piątego września Warszawa przeżyła ciężkie bombardowania lotnicze i ostrzał artyleryjski. Od godziny siódmej do wieczora blisko czterysta niemieckich bombowców zrzucało bomby na stolicę. Warszawiacy nazwali ten dzień Czarnym Poniedziałkiem.
Na Warszawę spadło prawie sześćset trzydzieści ton bomb. Trzy dni później miasto skapitulowało. Tego samego dnia nastąpiło podpisanie w Moskwie niemiecko-radzieckiego układu granicznego. Zgodnie z propozycją Stalina podpisano tajny protokół dodatkowy wprowadzający korektę do podziału terytorialnego ziem polskich. Ustalona granica pomiędzy Z S R R a Trzecią Rzeszą przebiegać miała odtąd wzdłuż linii rzek San, Bug, Narew, Pisa. W opinii ekspertów miało to na celu uniknięcie problemów wewnętrznych z ludnością polską. W drugim tajnym protokole przedstawiciele obu totalitarnych mocarstw zobowiązali się, że nie będą na swoich terenach tolerować żadnej polskiej agitacji, która przenikałaby na terytorium drugiej strony. Dokument ten stanowił podstawę do ścisłej współpracy Gestapo i N K W D w zwalczaniu polskiego ruchu oporu. Po kapitulacji Warszawy nieliczne polskie wojska zostały w walce i jeszcze przez październik walczyły z Niemcami i Rosjanami. Broni nie złożył na przykład major Henryk Dobrzański. Pod koniec września zebrał oddział, który walczył przez szereg miesięcy, zapoczątkowując działania partyzanckie. A teraz zapraszamy do odsłuchania wiersza.
Pieśń o fladze. Jedna była gdzie? Pod Tobrukiem. Druga była gdzie? Pod Narwikiem. Trzecia była pod Monte Cassino. A każda jak zorza szalona, biało-czerwona, biało-czerwona. Zebrały się nocą flagi. Flaga fladze dodaje odwagi. No, no nie bądź taka zmartwiona. Nie pomogą moce piekła, jam ciebie, tyś mnie urzekła. Nie zmogą cię bombą ni złotem i na zawsze zachowasz swą cnotę. I nigdy nie będziesz biała, i nigdy nie będziesz czerwona. Pozostaniesz biało-czerwona, wielka jak zorza szalona, czerwona jak puchar wina, biała jak śnieżna lawina, najukochańsza, najmilsza, biało-czerwona. O północy przy zielonych stolikach modliły się diabły do cyfr. Były szarfy i ordery, i muzyka, i stukał tajny szyfr. Diabły w sercu w swym głupim, bo niedobrym, rozwiązały biało-czerwony problem. Łukała flaga. Czym powinnam zginąć, bo jestem inna? Bo nie taka dyplomatyczna? Bo tragiczna? Bo nostalgiczna? Ta od mgieł i od tkliwej rozpaczy i od serca, które nic nie znaczy. Flaga jak ballada chopinowska, co ją tkała sama Matka Boska. Ale wtedy przyszła dziewczyna i uniosła flagę wysoko.
Hej, wysoko, ku samym obłokom, jeszcze wyżej, gdzie się wszystko zapomina, jeszcze wyżej, gdzie jest tylko sława i Warszawa, moja Warszawa, Warszawa jak piosnka natchniona, Warszawa biało-czerwona, biała jak śnieżna lawina, czerwona jak puchar wina. Biało-czerwona, biało-czerwona, hej, biało-czerwona.